Witam wszystkich Metińczyków i YouTubewiczów. Dzisiaj pokażę wam, jak bije metka morderstwa. Nie jest to zbyt mocny metin, ale do słabych też nie należy, ponieważ przyszywki to jest najgorsze właśnie tutaj. Na przykład te ogniste duchy potrafią zjechać mi połowę HP, raptem nawet nie wiedząc kiedy. Ale jeżeli się mało ich zrespi, to można spokojnie metka bić, nie przejmować się nimi. No chyba że zrespi się taki mocny resp, to czasami trzeba odjechać, bo przyszywki są niespodziewanie. Jak co do hitów, hity no słabe są, widać. Moc to nie jest. <laughs> Ale jeszcze zatruty tylko 13%. No i ostrze G1. Kamyki czytam, czytać będę. Na razie nic nie wchodzi. No ale dodam następny filmik, to już jak czytam trochę kamieni duchowych, to zobaczycie sobie, jak tam mi wchodziły i nie wchodziły. No jak widać na razie <laughs> jeszcze nie wchodzą. No ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Co by tutaj jeszcze dodać wam, no. Nie piszcie mi na wiadomości prywatne, czym nagrywam filmiki, czym przerabiam, bo to mam wszystko napisane, jest w moim profilu. Więc proszę was, nie spamujcie mi tam, bo to już jest wkurzające. Jeżeli 10. osoba pisze mi, czym nagrywasz filmiki, no ile razy można powtarzać, że frapsem, tak? No dobra. Co tam jeszcze? Nowe filmiki, no. Też ile razy pytacie się, kiedy nowy film, no ja nie wiem. Dodam, jak będzie nowy, no. To jest chyba proste, tak? Tutaj zbrojka zgasła, trzeba było włączyć. I dobijamy metkę. Buff tylko słaby skill mam, M3 to. Ale będę, bo czytam ciągle, ale nie wchodzą. To niestety no. Metin2.pl. Skille tutaj w ogóle słabo wchodzą. Smoczy wir chyba 12 Q do G. A nic nie wchodzi. Dobra, no to narka, trzymajcie się. Do usłyszenia.